Siemanko, z tej strony Mr. Stalincraft, ze mną jest Molar.
Siemanko.
Jakiś Yuri.
Jakiś murzyn. Ej, tam coś jest.
Gdzie?
Tam jest teletubiś.
Gdzie ty? A no racja, patrzcie.
Ale chyba to jest jakiś sztuczny.
Ale nie podchodź. A jak chcesz, to podejdź.
Nie.
Dobra,
<gasps> What the...
nie.
Ej, ty to słyszałeś?
Tak, jak się drze, ja ci mówię.
Idzie, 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 Jezu! Jest za mną, jest za mną, jest za mną.
Powodzenia, narka. <laughs>
Ej, on się jednak rusza, on się jednak rusza.
No to ja wiem.
Ej, jest, biegnie za mną?
Tak. O.
Ja.
Dobra, mamy tutaj pierwsze.
Ja się też widzę.
Ty to widzisz, pajak jest żółty. <laughs> Nara.
Może idzie, jest koło ciebie! Ej, on jest szybki nawet.
No, ja wiem.
Ej, mam tego.
No właśnie, widzę też. To samo.
Mam. Chyba zgarnąłem, nie wiem.
Już 7. Yuri zginął. Yuri.
Skąd wiesz, że umarł?
No bo popatrzyłem się na niego.
Ja widzę tego z tubisia. Idzie do mnie, idzie do mnie.
O, no dobrze. Niech tam to ci...
O, widzę.
O, 6, dobra. I powiem ci, że to nie jest aż takie straszne. No chyba, że jak podejdzie.
No.
Jak się drze ten...
Jak drzepiska.
No właśnie.
Jezu, o, mi coś wyskoczyło.
I na razie nie.
Jo.
Gdzie tu jest?
Ej, tu jest jakiś domek, tu mam jakiś domek.
Siemka.
On idzie, jest za mną.
Da się tu wejść?
On jest za tobą, uważaj. On jest koło ciebie, on jest koło ciebie.
O Jezu! Ale ciarki. Jakie ciarki. Jakie ciarki.
Jest centralnie za tobą, jest centralnie za tobą.
Nie odwracam się.
Chodź, biegniemy wzdłuż tej dróżki. A, mam tego, mam tego.
Jeszcze w Tomku coś będzie.
Wiem.
Ja dziękuję.
Na ryj.
Tak. Goni nas, ale trochę dalej.
Ej, tu jest jakaś jaskinia. Nic w niej nie ma.
Ja bym nie wchodził.
Tu nic nie ma w niej.
Dobra, ja idę do Tomku.
Ej, mamy dwóch kolesi jeszcze.
No właśnie wiem.
To dobrze nawet, bo...
Gdzie jest ten?
Tam jest w domku po lewej i po prawej mam jeszcze jednego.
Ale gdzie ten Teletubbies? A chyba tam jest. Tam jest. Widzisz? Idzie.
No jest. No chodź do domku, idziemy.
No wiem. A gdzie ten domek?
Tu prosto chyba.
No tu, dobra.
Czekaj, ja tutaj zobaczę coś.
Też popatrz.
No ja będę stał przed wejściem, a ty wbijaj.
No dobra.
Okej, wszyscy tu przyszli razem z nim.
No, fajnie.
<laughs> Da się stąd wyjść jakoś? Inaczej?
No. Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Jezu, stoi przed wejściem.
No właśnie widzę.
Wszedł. No ja spieprzam.
Idzie.
Jest koło mnie, jest koło mnie. Uciekłem, uciekłem. Ja, centralnie koło mnie stał. Centralnie koło mnie. Ja go chyba
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
w domku gdzieś.
On chyba polazł za tobą.
Nie, ja wyszedłem z domku.
Dobra, widzę go, nara. Biegnie chyba za mną.
Nie, spoko, nie ma.
On tam jest, siedzi. Pilnuję tych dwóch. Idzie?
God damn, ale się zlykałem troszeczkę. Ej, biegniesz za mną?
Nie.
<laughs>
Ej, chyba biegnie za tobą.
Kolejny koleś jakiś dołączył.
Gdzie?
Musisz ustawić ilość osób, żeby była mniejsza, okej?
No właśnie tam nie ma.
A. Chodź na tą pustynię.
Ej no.
Ja bym poszedł na tą pustynię tutaj.
No to jest ten brzeg.
A no tak, dobrze, zapomniałem.
A jak zobaczyli, że serwer nazywa się YouTuber, no to od razu wbijają.
Dobra, chodź tutaj do końca wciśniemy.
No.
No to zobaczymy.
Ile nam zostało?
Chyba jeszcze dwa.
Dwa, dwa.
Dio!
Hmm?
Zaskoczyło mi na twarz coś. Ej, nie mogę iść.
No to jest blokada. No. O. <laughs> Ej, widzisz to?
Tak. Przetłumacz dla widzów.
Nie, nie znam. A to chyba ten. Hiszpański.
No to jest chyba po hiszpańsku, mi się tak wydaje.
No.
Qual es el sande tubie.
No właśnie.
Widzicie, ja to jestem... Ej, czemu on jest pod teksturami?
<laughs>
Też go widzisz pod teksturami?
No właśnie widzę. O, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze raz. Tu jest ta jaskinia, no to tu już byłem.
Dobra. Ej, poczekaj, chuj, kurde. Nie uciekaj. Właśnie tego, widzisz? Jak koni?
Ta. Ej, właśnie to...
Ale zanim ciśnie.
No, nie.
Co przybliżyłem kamerką. <gasps> Jo.
Co?
Na twarz mi wyskoczył Slender.
<laughs> Na razie nie. Ja no, szukam tylko ostatniego i nie mogę znaleźć. Właśnie wyskoczył.
Co?
Twarz teletubisia.
Co tam? Ej, a tu byłeś na górze? Tu?
No tak, i tam... A nie, czekaj, do końca nie byłem. Ale to tam jest zejście. Tu można popatrzeć.
Ej, tu jest jakieś coś. Aha, dobra.
A tu można poobserwować.
Czemu nas jest teraz trzech? <laughs>
Ja właśnie nie wiem.
Gdzie jest ten pedofil? Daj, ja się rozejrzę. O, ale mam przybliżoną. Jezu, o, ja się zesrałem. Ja tak...
Ej, idzie, sadowo jest.
Gdzie?
Zobacz, widzisz?
No, widzę.
Jak Wiesz, że on może wejść?
Tak.
Zginąłem.
<laughs> Ej, ja oplułem sobie cały monitor.
Ja dziękuję.
Ej, dawaj, wbijaj jeszcze raz. <laughs> Ej, ja tak patrzę, tak sobie biegnie, a on nagle wsruł po tym.
Jeszcze coś innego wyskoczyło. Dobra, to... O, dobra. Jeszcze raz, czy inna mapka?
Może inna mapka. Czekaj, lognę.
O, dobra. Na 10. O.
Daj może nie, klasyka będzie za duży. Klasyk zostawimy na ostatni. Coś...
Już wiem, co wezmę.
Dawaj.
Labirynt.
Nie.
No.
Ale ja będę srał.
Albo czekaj. Albo tego.
A, bo dobra, weź ten labirynt. Ale ja się zesram pewnie w nim.
No ja też. Wezmę 10.
Dobra, jak się nazywa?
Room name 443.
No spoko. Już jest? Zrobiłeś?
Ta. Jo. O matko.
Room name jak?
443.
Czekaj, szukam. O fuck.
O, ale mi ciary przechodzą.
Room name.
443.
3.
Ja dziękuję.
Musisz wytrzymać beze mnie troszeczkę. <laughs> Mam.
Dobra, ja się nie ruszam, ale ten dźwięk to jest taki okropny.
Dobra, znalazłem. Znalazłem.
Posłuchaj ten dźwięk.
Wow.
Posłuchaj. Nie ruszaj się i posłuchaj. Słyszysz to?
No, takie bulgot, nie?
No.
A ja sobie zdejmę słuchawki.
Dobra, wiesz co, idź pierwszy.
<laughs> A to jest labirynt?
Idź pierwszy.
To jest labirynt?
No, idź pierwszy.
<laughs> Nie, ja tu zostaję.
<laughs> Dobra, to chodź powoli.
<laughs> Ja tam nie wchodzę. Ja pierdolę.
Którym ty wolisz?
A tu jest jakiś potwór? Tu jest jakiś potwór?
Jest to tu 4.
Jak... Dobra, chodź. Lewo, prawo.
Ej, czekaj, ja... Czekaj, <laughs> czekaj. Czekaj sekundę, dobra.
Nie no, dawaj.
Już tylko... Dobra, jakby co, to się nie słyszę.
No, dobra.
Chodź.
Nie no, załóż te słuchawki.
Jezu.
Lewo czy prawo?
W lewo. Dobra, ja biegnę na połę.
Nie, nie biegnij.
O.
A, fajnie.
Banzaj!
Dobra, ty idziesz pierwszy. O, jeszcze jakiś.
Idź pierwszy, idź pierwszy, dobrze. Nuga.
Słyszysz ten płakanie?
Mówię, że nie mam słuchawek.
Fajnie. Ale ja słyszę takie płakanie.
Jezu, gdzie ty jesteś? Dobra, idźmy za nim. Idź, ja idę ostatni, mam to w dupie.
Dobra, to ja... No idź się, idź się. Nie podskakuj.
Idźcie, pały głupie. Ale ja już spinam dupę strasznie, powiem ci szczerze, ja tak jestem napięty.
Na razie nie. To póki nie słyszę tych potworów, to nie.
Co słyszysz? Otwory mojej dupy?
Nie potworów. Dźwięk potworów.
Zu. Nie wiem, ja tutaj, ja mam klaustrofobię, ja nie wiem, czy powinienem grać w takie gry.
Dobra. A nie, tu jest jeszcze przejście. No nie idź za mną. O, chodź, chodź. Dobra.
No idź pan!
O matko jedyna. No nie.
Ja pierdolę. Widzę, poszedłem.
Dobra.
No, nie podbijaj mnie.
No idę, idę. No właśnie, podbijają.
No dobra. Adam, Adam, żyj. Jezu, ale mi zeskoczył tak na twarz i się zesrałem tak. Znaczy nie zesrałem się, ale tak się trochę zląkłem. Ja nie mogę tu wejść!
Jezu, jakie ciarki mi przechodzą. Stój, stój, cicho, cicho.
Panie, co ja mam powiedzieć? Ja słuchawki zdjąłem.
O nie, idę stąd, idę stąd, idę stąd.
<laughs> Czemu? Co tam jest? Co tam jest?
Bo słyszałem ten. Tak jakby grał na czympałkach i piłę.
Ja pierdolę.
Ej, ej. No to kto idzie?
Czemu się kampimy? Dobra, chodź, idziemy tam.
Dobra, tu jakiś jest.
Innej drogi nie ma, chodź.
No ja wiem.
Jest nas czterech. Rzuci się na jednego z nas.
No właśnie, a ja nie... Który ty? Dobra.
<gasps> Co to jest?
O matko jedna.
Ty, my wróciliśmy do... Co?
O, fajnie.
LOL!
Dobra.
Ej, my tyle szliśmy i się okazało, że my wracamy?
No.
Right off. To chyba ich coś nie zjebało.
Ja! O Jezu. O.
Co?
Coś mi wyskoczyło.
Mi tam jeszcze nie. Ej, my już tam byliśmy chyba.
Slendytubbies. Dobra, tutaj idę. Horror.
Trochę czuję się jak w Warzy, a trochę jak...
O ma. No.
W Warzy pod takim względem, że odwracam się i od razu celuję, co nie?
No. No, to nic nie ma. Nie, nie, nie.
Jezu, rozwidlenie, jak ja tego nienawidzę. Czemu ty spieprzasz?
Jezu!
Ja pier...
O matko! No idź, idź mi stąd!
Koniec! Ślepowiczka! Biegnij, Adam! Ej, patrzyliśmy.
Nie.
Jest, jesteśmy w zonie, dobra.
Ej, słyszysz to? Ej, nie, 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 ja tam nie idę. Ja tam nie idę.
Gdzie ty jesteś?
A ty? A ty tu. O matko jedyna. Aż się spociłem.
A jeden z nas już nie żyje.
No. I co teraz?
Ej, my tu mamy jakieś te kubki?
No, nie. No nie, znowu coś mi wyskoczyło.
Czekaj chwilę. Ej, mamy...
10 mamy zebrać. On tu chyba idzie.
Ej.
On tu idzie, on tu idzie.
Co? Kto?
Słyszysz?
Jop! On tu gdzieś jest!
No właśnie, wiem.
On tu zaraz przyjdzie. On to jest pewnie za nami, za ścianą.
No.
Ja ci mówię.
Nie, no ej, nie dam rady iść.
Ja tam nie wejdę.
<laughs> Ja też nie.
Ja już tam byłem. Panie, ja tam idę, tam nagle mi coś bliska.
Filmik trwa już 14 minut.
Ej, to co, pożegnamy się? Może nie będziemy tutaj?
Ej nie, chodź, umrzemy i później idę.
Nie, no to idź ty pierwszy.
O matko, weź.
Dobra, ja pójdę pierwszy, Jezu, jak srasz.
On tu jest, za ścianą.
Jezu, on jest... Może jednak ty idź. O, się coś mi na ryj wyskoczyło.
Ej, ja go nie widzę.
Ale on tam gra cymbałkami.
No właśnie, wiem. Ej, jeszcze jak ktoś tu płacze. Ej, tu są
Jop. Ile ich tu jest? Ile tu ich jest?
cztery potwory. Jeden, który płacze. Ten, który właśnie gra na cymbałkach. Przerośnięty, fioletowy. Jeszcze jeden. Czerwony. Ej, on jest tuż za tobą. Jesteś?
No.
<laughs> Dobra, ja idę.
To idź. Narka.
No do widzenia. Albo nie? Nie, bo tam płaczę, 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 nie.
Ej, dobra, może to będzie koniec.
No, racja.
Ej, dobra.
To by było na tyle.
To się ma.
<laughs> Lajkujcie, subskrybujcie. Na razie. Do następnego.